Czym jest alienacja rodzicielska? Alienacja rodzicielska to deprecjonowanie i przedstawianie drugiego rodzica w złym świetle. Alienacja rodzicielska to ograniczanie kontaktu i izolowanie dziecka od drugiego rodzica. Alienacja rodzicielska to zakazywanie dziecku swobodnego mówienia i wyrażania miłości do drugiego rodzica. Alienacja rodzicielska to odcinanie drugiego rodzica od informacji dotyczących dziecka. Alienacja rodzicielska to zmuszanie dziecka do odrzucenia i nienawiści do drugiego rodzica. Alienacja rodzicielska to usuwanie drugiego rodzica z życia dziecka. Niszczenie zdjęć i pamiątek. Alienacja rodzicielska to manipulowanie uczuciami, przekupywanie dziecka w celu zakłócenia relacji z drugim rodzicem. Alienacja rodzicielska to wpajanie poczucia winy za miłość do drugiego rodzica, za potrzebę spędzania z nim czasu. Alienacja rodzicielska to indukowanie dziecku strachu przed drugim rodzicem. Alienacja rodzicielska to pranie mózgu dziecka. Alienacja rodzicielska jest wyrafinowaną formą przemocy psychicznej. Jak walczyć z alienacją rodzicielską? Należy wprowadzić do prawa rodzinnego pieczę naprzemienną jako priorytetowe rozwiązanie, gwarantujące dzieciom prawo do obojga rodziców po ich rozstaniu. Należy również wprowadzić do prawa karnego surowe i nieuchronne kary za stosowanie przemocy alienacji rodzicielskiej. Dowiedz się więcej na stronie petycja kropka e u.
dwudziestego piątego kwietnia. Dzień Świadomości Alienacji Rodzicielskiej.